Dzień dobry, witajcie 245 dnia serii Codziennie do matury. Mamy jako zadanie pierwsze rachunek prawdopodobieństwa, potem dowód algebraiczny, na końcu funkcja liniowa. Oczywiście zachęcam jak zwykle do samodzielnego rozwiązania zadań, ale potem obejrzyjcie film do końca, tam pojawią się moje rozwiązania i być może jakieś nowe informacje, no już tuż, tuż przed samą maturą. Dziękuję Wam za zostawienie lajków i subów. Jeśli macie możliwość polajkować także ten film, będę za to bardzo wdzięczny. Teraz życzę Wam powodzenia. Wrzucamy pauzę i rozwiązujemy zadanie. W zadaniu pierwszym mamy sytuację, że rzucamy dwukrotnie symetryczną sześcienną kostką do gry. Mamy policzyć prawdopodobieństwo tego, że otrzymamy w pierwszym rzucie parzystą liczbę oczek, a iloczyn liczb oczek w obu rzutach będzie podzielny przez 12. Wypisałem wszystkie możliwe opcje, które nas interesują i zaznaczę te właściwe. Zrobiłem tylko te opcje, w których w pierwszym rzucie otrzymałem liczbę parzystą, czyli dwójkę w moim przypadku, czwórkę lub szóstkę. To jest drugi rzut. Tutaj, tutaj i tutaj mamy rzut drugi. Tutaj wypisałem z rzutem pierwszym czwórkę, dwójkę i szóstkę. To są wyniki iloczynów, więc stąd jeszcze muszę znaleźć, tutaj są wyniki iloczynów. I tutaj, i tutaj. Muszę znaleźć te podzielne przez 12 i je pokoloruję. Tutaj mamy dwunastkę, 24, dwunastkę, dwunastkę, 24, 36. Jak widzicie, jest 6 takich opcji. Nas interesują te pary liczb. Tak jakby w pierwszym rzucie wypadła dwójka, a potem szóstka. Czwórka, potem trójka, czwórka, potem szóstka i tak dalej. Więc jest 6 takich interesujących nas zdarzeń. A więc moc zdarzenia A zapisujemy jako A z takimi kreseczkami po bokach. To jest 6. 6 możliwych zdarzeń tego typu. Ale do prawdopodobieństwa potrzebujemy jeszcze wszystkich możliwych zdarzeń. Jest to podwójny rzut kostką. Oczywiście to nie są wszystkie możliwe zdarzenia podwójnego rzutu kostką, bo ja wypisałem tylko te, które mają parzystą liczbę oczek w pierwszym rzucie. We wszystkich jeszcze by nam doszły opcje, w których pierwszy rzut, pierwszy wynik jest liczbą nieparzystą. A więc wszystkie możliwe zdarzenia to 6 opcji za w pierwszym rzucie razy 6 opcji w drugim rzucie. Czyli łącznie takich zdarzeń jest 36, kiedy już nie zwracamy uwagi na to, na jakieś warunki i specjalne obwarowania.
A więc prawdopodobieństwo wystąpienia zdarzenia A to będzie prawdopodobieństwo wystąpienia tego konkretnego zdarzenia, czyli 6, podzielone przez 36, czyli przez wszystkie istniejące zdarzenia. Po skróceniu otrzymujemy 1/6 i to dosłownie tyle w tym zadaniu. Bardzo często tego typu zadania rozwiązujemy za pomocą tabel, czyli wypisujemy sobie wszystkie możliwe opcje, wszystkie możliwe iloczyny i zaznaczamy tylko te, które nas interesują, mając oczywiście na uwadze spełnienie warunków, czyli parzysty pierwszy wynik oraz iloczyn oczek podzielny przez 12. Tyle w tym zadaniu. W 2010 byłyby to 4 punkty. Mam wrażenie, że według dzisiejszych punktacji byłoby około 2 punktów, aczkolwiek ważna umiejętność, bo rachunek prawdopodobieństwa na maturze pojawi się prawie na pewno. Lecimy z dowodem w zadaniu drugim. Mamy wykazać, że jeżeli liczby rzeczywiste ABC spełniają warunek A razy B razy C równa się 1, to to wyrażenie, ta teza jest prawdziwa. Mając na uwadze, że mamy pewien warunek narzucony, że ABC równa się 1, no to pewną ważną rzecz stwierdzam i zapiszę tę informację. A, B i C nie mogą być zerem. Jeśli którykolwiek z nich byłby zerem, nie byłby spełniony warunek ABC równa się 1. Zapiszmy inaczej naszą tezę, żeby było więcej widać. A do minus pierwszej to jest nic innego jak odwrotność tej liczby. Czyli mogę to zapisać jako 1 przez A. Dodać potem 1 przez B i dodać 1 przez C. Tak mogę zapisywać o to wyrażenie. Te ujemne potęgi odwracają mi podstawę. To się równa. No i teraz to A, B, C, A, B, B, C, C, A. Co z tym zrobić? Wyciągniemy informację z warunku. Zobaczcie, będziemy ten warunek stopniowo przekształcać. Zacznę od podzielenia przez A. O tutaj stronami podzielę przez A. Wtedy się okaże, że B razy C jest równe 1 przez A. Jeśli podzielę stronami przez B, to okaże się, że AC jest równe 1 przez B. No i tutaj mamy jeszcze przy dzieleniu przez C. Wiemy, że AB będzie się równało 1 przez C. To wszystko wzięliśmy z tego warunku. Teraz zobaczcie, 1 przez A to jest BC. No to zapiszmy BC. 1 przez B to jest AC plus AC. No i mamy jeszcze 1 przez C, czyli AB plus AB. I zobaczcie, że właśnie dotarliśmy do końca zadania. Ponieważ tak, BC jest tutaj, AC jest tutaj, mnożenie jest przemienne i AB jest tutaj. Nawet wszystko nam wyszło w takiej samej kolejności, więc na dobrą sprawę mamy koniec dowodu.
Nie ma co się tutaj za bardzo rozczulać, bo nam wszystko powychodziło. Ważne jest jeszcze, żeby wspomnieć tutaj w krótkim zdaniu, skąd my wzięliśmy o te wyrażenia, bo to wyglądało tak, jakbym przepisał tezę, a ja nie do końca to zrobiłem, bo wziąłem i podstawiłem te informacje z warunku pod moje wyrażenie tutaj. I żeby to uporządkować, już zrobiłem taki zapis, który bym osobiście zostawił podczas dowodzenia. To zapisałbym, w jaki sposób obliczyłem poszczególne ilorazy, napisałbym, że podstawiam pod lewą stronę tezy i mam koniec dowodu. Nie był on wcale jakiś taki straszny, może na początku wyglądał troszkę groźniej, ale jakby się tak tutaj przyjrzeć, to w praktyce wyszedł nam dość zgrabnie. Tyle w tym zadaniu, przechodzę do zadania numer 3. W ostatnim zadaniu mógłbym podstawiać pod m te różne liczby i zobaczyć, dla którego z nich otrzymam miejsce zerowe, albo postąpić prościej. Skoro miejsce zerowe jest równe 2, a miejsce zerowe występuje zawsze w takim punkcie, w którym wartość jest równa 0, to mogę równie dobrze podstawić pod moją funkcję 0 pod wartość, 2 pod x, który będzie miejscem zerowym i m będzie jedyną niewiadomą. Szybciutka algebra do tego celu. 0 równa się 3 odjąć m, pod x podstawiam miejsce zerowe plus 4. Wymnażamy, porządkujemy. 6 minus 2m plus 4, 2m przeniesiemy na drugą stronę, czwórkę dodamy, z szóstką będzie dyszka, podzielimy przez 2 i dostaniemy m równe 5. Szybciutko, zgrabniutko i do brzegu. Właśnie skończyliśmy. Mamy skończone ostatnie zadanie dzisiaj, więc widzimy się jeszcze jutro, już w ostatnim odcinku serii. Do zobaczenia. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.